Dobra, słuchajcie.
No dobra, no to teraz, <laughs> teraz nie. Może się ja rozgadam.
Pierwsze ruszanie. Światła są? Są. Czekaj, najpierw zobaczymy, jak to, jak Ibiska jeździ.
Dobra. No, musisz wyważyć sobie.
Nie jest źle.
Ale ten twój Lexus jest naprawdę... A chcecie go sprzedać w ogóle? Coś plan?
Na razie nie, nie myślimy.
Ale fajny coś.
Dobrze, jadę.
Jak sobie może kiedyś kupię Lexusa, to będzie Lexus Choszczno w Ibizie, Choszczno w Lexusie. A to się...
Znaczy wiesz co, możemy zrobić, ja mam dwa w ogóle bardzo ciekawe samochody, tak, bo wiesz, Lexus Lexusem, ale powiem Ci, że większe zainteresowanie jest zawsze Golfem.
No. No.
Bo Golf dwójka to jest taki, wiesz, to jest kult.
Aha, a Golfa jak... No ja wiem. No to jest kanciasty.
Tak, to jest, wiesz, no tak.
Ty, a ty masz Golfa dwójkę? Co ty mówisz?
Ten czerwony to jest dwójeczka.
A wiesz, ja nie zauważyłem. A teraz jak wjedziemy, to sobie przy, przyuważę.
No. I powiem Ci, że naprawdę, wiesz, ile osób się mnie pytało, czy ja sprzedaję w ogóle tego Golfa?
No. Nie, no trzymajcie, bo to już historia.
O Lexusa się nikt nie pyta. No, ale powiem Ci, wiesz, <clears throat> Lexus jest fajnym samochodem, wygodnym, e, ale jednak no, Golf ma tą duszę, nie?
Mhm, mhm.
Wiesz, o co chodzi. To jest stary samochód, on jest rok ode mnie starszy.
Mhm, tak. No.
<laughs> Także wiesz.
A technicznie wszystko bez zarzutów normalnie, tak?
No i tak, słuchaj, to są takie samochody, że w sumie, wiesz, wszystko jesteś w stanie sam sobie zrobić, nie?
No, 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 no.
Ale dobra, y, miało być,
No dobra, to teraz ty pytasz, tak?
tak, miała być dokładnie zmiana.
Bardziej jako...
E, więc tak, no skoro ja już siedzę z lewej strony, to powiedz mi, skąd w ogóle pomysł?
Mhm.
Jak ty na to wpadłeś? Kiedy był ten etap?
Na Choszczno w Ibizie, tak?
Tak, kiedy był ten etap, kiedy był ten moment, że to jest to, co chcę robić?
E, rozumiem. Wiesz co, czynniki są dwa, jak sobie teraz tak pomyślę. Czynnik pierwszy jest troszkę bardziej jeszcze dalekosiężny w czasie przeszłym, e, czyli zawsze mi brakowało czegoś takiego, że nie... E, przez to, że robiłem, angażowałem się w życie kulturalne i Choszczna, i okolic, e, nie miałem jakby pełnego pola manewru do promocji, tak? I zawsze trzeba było się prosić portali różnych, tak, że a udostępnijcie nas i w ogóle, tak? I różne skutki były tego typu, tak, że, że jedni udostępniali, drugi, drudzy niekoniecznie, e, więc brakowało mi takiej promocji, tym bardziej, że jeszcze miałem takie poczucie, że, ro-, że robię coś fajnego i dobrze, tak? Że kurde, no robię coś fajnego, w światu trzeba to pokazać ludziom, a mimo wszystko no ktoś tam nie udostępnia, czyli generalnie trochę z takiej przekory, tak?
Mhm.
Gdzieś tam dążyłem do tego, żeby jednak coś takiego mieć, ale też z takiego mm, jakby doświadczenia, żeby też y, pomagać tym samym ludziom, tak? Czyli żeby nie byli zakopywani ci ludzie gdzieś tam w zakamarkach internetu i w ogóle, żeby świat ich nie widział.
Czyli chodzi ci po prostu o promocję tego, co, yy, co jest, co, co można wypromować w regionie, tak?
Tak, tak, tak.
Tego, co po prostu jest ciekawe. Yy, co, ale czym konkretnie chcesz się zająć? Czy masz jakiś yy, dział? Czy, czy, czy raczej nie sugerujesz się?
Nie, nie, wiesz co, no na razie sobie to wszystko gdzieś tam w głowie układam i e, wczorajsza nasza rozmowa, gdzie mi troszkę doradziłaś, żeby też e, te, ten czas bieżący jakby o, odsłaniać.
Tak.
E, Więc Karolina, no po prostu będziemy szukać fajnych ludzi na fajne tematy i po prostu niech to płynie, tak?
Okej.
Nie ukrywam, że jednak ta historia troszkę mnie kusi i będę nad tym czuwał, żeby wydobywać ludzi, którzy by opowiadali o dawnych czasach, ale myślę, że to się skończy i trzeba będzie na przykład szukać już gości, e, którzy będą rozmawiali tu i teraz, tak, co się dzieje i tak dalej, i tak dalej.
No tak. Wiesz, chodził mi te, chodziło mi też, y, mówiąc o tym, chodziło mi też o zwiększenie mm, oglądalności, w sensie, żeby zainteresować też nie tylko takie osoby, wiesz, w moim wieku, w twoim, między nami nie ma w sumie takiej dużej też różnicy, yy, ale też osoby i starsze, które tutaj już mogą się interesować twoimi yy, tam tematami, które ciebie też interesują, ale też i młodsze, tak, żeby też pokazać, że, że fajnie jest coś robić, w ogóle też zachęcić do tego, żeby każdy się pokazał, bo też w ogóle jest taka opcja, że można napisać do Pawła yy, i powiedzieć, że chciałabym się pokazać, ponieważ robię to i tamto, tak?
Mhm. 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 Mhm.
To też jest fajne, że jest, jesteś otwarty yy, i z tego, co rozmawialiśmy, ludzie się do ciebie zgłaszają yy, też, że też do niektórych ty się zgłaszasz, niektórzy zgłaszają się do ciebie.
Mhm. No tak, no tak. Tak.
To jest fajne.
Ale już coraz bardziej sami z siebie po prostu się zgłaszają, czy mogliby wystąpić.
Tak?
I jak, jak najbardziej, no.
I to, to jest super. Fajnie, że jesteś otwarty, że, że chcesz to robić i że robisz to w różnym zakresie. E, teraz powiedz mi w takim razie, bo ty masz dużo zajęć.
Mhm. Mhm.
I czy jesteś w stanie tak wszystko z głowy wymienić, co robisz?
Głównie pracuję w szkołach podstawowych, Suliszewo-Korytowo i to mnie jakby absorbuje czasochłonnie, bo szkoła to jest taka instytucja, że nie można na pół gwizdka sobie pracować, tylko jednak trzeba, no przynajmniej ja tak mam, że się i potrafię wczuć, dlatego to mi dużo gdzieś tam spędza czasu, no i absorbuje w pozytywnym tego kontekście, bo po,
Mhm. No tak. No ale oprócz szkoły też działasz, nie?
no tak, no chociażby Choszczno w Fibizie, jeśli chodzi o ta, takie rzeczy, tak? No klub garnizonowy, instruktor popołudniami, no.
Okej. Ale powiedz mi, skąd ten zespół ludowy u ciebie? Jak to się zaczęło? Przecież ty zaczynałeś od hip-hopu.
Ja zaczynam od hip-hopu, jeśli chodzi o takie, taką kulturę, no to hip-hop, ale jeszcze muzyka klasyczna, równolegle to szło.
No właśnie. Okej.
E, czyli co, od tego zacząć?
Skąd ludowość?
Muzy- ludowość? No ludowość to, to jest nie mój pomysł, tylko Basi pomysł.
Skąd ta ludowość? Skąd pomysł na to?
Jak pracowałem w szkole podstawowej numer jeden, a Basia była wtedy w bibliotece, e, przyszła do mnie i zaproponowała mi, mi żebym był akompaniatorem małych stobniczan, które, których ona założyła wtedy pod szkołę, pod szkołą podstawową numer jeden.
Okej. Mhm.
E, I powiem Ci szczerze, że początki to były bardzo ciężkie, bo ja tu już nieraz w wywiadach mówiłem, że Jak mnie przebrali pierwszy raz w strój ludowy, to mi się płakać chciało, tak? No bo to jest, wiesz, dla mnie było, że tutaj robiłem ten hip-hop, tutaj muzyka też klasyczna, a gdzie tutaj jest strój ludowy i muzyka ludowa jeszcze w tym wszystkim.
Właśnie. Dlatego trochę mi się to kłóciło, wiesz, o co chodzi? Mówię, to jest bardzo ciekawy temat, wiesz, tutaj chłopak robi hip-hop, wiesz, poważne y, tematy y, i nagle ten y, akcent ludowy.
Mhm.
Skąd to się wzięło, skąd pomysł na to i jak ty się dałeś na to namówić? Czy to było takie dla ciebie właśnie łatwe? Ale no skoro mówisz, że po założeniu stroju prawie płakałeś, no chyba niekoniecznie.
Nie, na początku to było, to było kiepskie w moim odczuciu, że się nie mogłem jakoś z tym pogodzić, może w ten sposób.
Mhm.
Ale Karolina, no, moment taki przełomowy to był moment, kiedy poznałem też dzięki Basi panie z koła gospodyń wiejskich w Korytowie.
Mhm.
E, a ja jestem taki człowiek, że potrafię się też z, ze wszystkimi dogadać i też poczuć klimat. Ja tam poczułem pewien klimat swojskości, rdzennej polskości, takiej ludowej, przez właśnie kontakt z paniami z koła gospodyń wiejskich. E, no i wtedy jakoś zatrybiłem, nie? I wtedy powstał pomysł Korytowo na ludowo, jeśli chodzi o nagranie płyty, bo ten projekt był wcześniej. Basia wymyśliła ten projekt Korytowo na ludowo, a ja kontynuując jakby podwaliny tego projektu nagrałem płytę, gdzie zaproszone były właśnie panie z koła gospodyń wiejskich oraz dzieci ze szkoły oraz też goście. Bo zawsze miałem taką misję, że lubiłem zapraszać ludzi, czy to w hip-hopie, tak, angażowałem moich kolegów, uczyłem ich, czy to w muzyce klasycznej, gdzie też zaszczepiałem, że kurczę, a o, można tak grać, można wygrywać konkursy i dzięki temu myślę, że też sporo moich kolegów weszło w muzykę klasyczną i są do dzisiaj.
Mhm.
No lubiłem zarażać swoim, swoją pasją, przez swoją pasję i talent.
Okej, bo bardzo ciekawe jest też to, że y, wasz zespół ludowy był nawet w Dzień Dobry T V N.
Mhm. Mhm. Tak, tak.
Jak to się stało, że się tam znaleźliście? Ktoś się odezwał do was? Y,
Dziennikarka, redaktorka właśnie Dzień Dobry T V N. To jest w ogóle cała historia, że jak właśnie się odezwała Julia do Basi, że chciałaby z nami zrobić materiał odnośnie naszej działalności pod hasłem Kapela z kraju nad Wisłą, nagrywania tych teledysków ludowych, na nowoczesną trochę odsłonę, bardziej lub mniej, no to pozytywne odczucie, jeśli chodzi o sam T V N, a historia polega na tym, że jak odezwali się już kierownik produkcji z Dzień Dobry T V N, że jesteśmy, że chcieliby nas ugościć na kanapach, to ja pierwszy zgodziłem, a później była walka ze mną, bo nie chciałem jechać nawet.
później? Mhm.
No jak sobie wyobraziłem, jejku, przecież to idzie na żywo, ja miałem, miałbym tam...
A, bo to jest na żywo, tak? To nagranie.
Tak, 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 gdzie samo Dzień Dobry T V N jest transmitowane na żywo, e, ale w ogóle paradoks tego wszystkiego polega na tym, że z chwilą, kiedy się wchodzi do studia, to się czuje tak, jakbyś się czuł w domu, nie? Taka atmosfera domowa, nie czuje się tego, że to idzie jakby od razu na żywo do masowej telewizji. No jakiś klimat tam jest wytworzony przez i Redaktorki, które tam prowadzą, akurat wtedy Ewa Drzyzga i bodajże Agnieszka Szulim wtedy prowadziły ten odcinek Dzień Dobry T V N i całą ekipę T V N-owską.
Mm.
Łącznie nawet z gośćmi, którzy by, pojawiali się tam znani, a nawet nie było tego odczuć, że to jest ktoś tam znany, nie? No, no ciekawe, ciekawe bardzo na pewno
Czyli wspomnienia, wspomnienia widzę, że są bardzo pozytywne.
pozytywne, tak.
<laughs>
Jakbym miał teraz powtórzyć jeszcze raz pojechanie do Dzień Dobry T V N, to bym się nie wahał, od razu bym w auto wsiadł i jedziemy do Dzień Dobry T V N. Mało tego, bym się przełamał, żeby siąść na kanapie i też coś tam powiedzieć od siebie.
Czyli nie byłoby już tej walki <laughs> przed wyjazdem.
Nie, w ogóle. W ogóle, a tam dwa dni przed, ja tam...
Ale jak to wyglądało? Co powiedziałeś, ja nie jadę i koniec?
Ja nie jadę, tak, ogłosiłem, że na, na grupie tam małej kapeli, kapeli z kraju nad Wisłą, że ja nie jadę i koniec, tak. To mnie pierw dziewczyny z zespołu e, Bębnistka Julka i Klaudia Flecistka namawiały, później wiadomo, że Basia, później były scenariusze, a to może ja się połączę online, no ale jak się nie połączę online, to nie wyjdę i tam nie zagram, tak, a zależało im, żeby my, żebyśmy jako zespół też zagrali w Dzień Dobry T V N, że, że pomimo, że była rozmowa, to jeszcze miał być ten finalny taki występ.
Mhm. No tak. Przeważnie to tak wygląda, nie? Jak zapraszają jakieś muzyczne zespoły, że e, później jest ten, jest ten występ na żywo.
Tak, chyba tak, no. No powiem ci, Karolina, doświadczenie na, naprawdę takie, jak sobie teraz wspomnę, budujące, e, no fajnie było, no, no super.
Okej, ale działacie jeszcze cały czas.
Jako kapela z kraju nad Wisłą, tak, aczkolwiek to już jest troszkę tak, e, e, gdzieś tam chyba będzie do skoku, no bo czasu na to nie ma też. No widzisz, ja teraz robię właśnie Choszczno w Ibizie, tak, e, i to też mnie absorbuje, ale ludowość jak najbardziej.
No właśnie miałam pytać, dlaczego. <laughs> Mhm.
No ja teraz prowadzę, jeśli chodzi o kapelę Stobniczan, którzy powrócili po trzyletniej przerwie.
Mhm.
Także muzyka, wczoraj graliśmy na zaległych, zaległym Dniu Kobiet w Wardyniu, na zaproszenie właśnie sołtysa Wardynia. Także muzyka ludowa cały czas gdzieś to krąży u mnie, u Basi też.
Czyli nie chciałem, nie chciałem, ale się zaraziłem.
Zaraziłem się, to na pewno.
To jest też bardzo ciekawy temat, ten wasz, ta wasza kapela z kraju nad Wisłą.
No. Mhm.
No, z racji tego, że nie każdy jest też w telewizji, zapraszany do telewizji, do wywiadu.
Mhm. No to prawda. No to jest jakiś sukces, tak?
Już skupiłam się, bo ktoś siedzi.
Jakby nie patrzeć, że sama z siebie redaktorka nas wyłapała na internecie i się odezwała, tak?
Właśnie.
No to
Nie, no nie każdy jest zapraszany przez panią redaktor, tak? Dzień Dobry T V N. Tak?
tak, tak.
Wydaje mi się, że macie czym się pochwalić, no, akurat jeżeli o to chodzi, bo...
No wtedy po tym T V N-ie w ogóle tak mocno promocyjnie to poszło, e, ponieważ podczas trwania programu, jak już Basia była i na kanapie, i później był ten pokaz tańca w wykonaniu Agnieszki Szulim e, i Ewy Cielskiej i Basi, która instruowała, to ja dostaję wiadomość od też znanej takiej promotorki muzyki ludowej, która robi pokaz mody w Zakopanem co rok,
Mhm.
żeby właśnie od razu jechać z, ze studia, od razu do Zakopanego, żeby wystąpić na tym pokazie mody. A że ja też mam jakiś swój taki dziwny charakter, mówię, nie, nigdzie nie jedziemy, takie, wracamy do domu, no. <laughs> A teraz żałuję na przykład, nie?
No to coś w tym jest, że człowiek początkowo na przykład pod wpływem jakichś emocji zdecyduje się na coś, tak? A później się zastanawiasz, kurczę, co ja zrobiłem? <laughs>
No tak, no tak.
No coś, coś w tym jest. Że fajne, na przykład co mi się podoba u ciebie.
Mhm.
Promowanie y, ludzi, zwłaszcza tych młodych, śpiewających, to jest super, wiesz, bo nie ma takiej możliwości w małych y, miejscowościach, wiesz, o co chodzi.
No na tym mi zależy. Mhm.
Nie jest, y, nie jest to takie oczywiste, to promowanie tych osób. Y, Nie jest to też łatwe, ale udaje ci się i to jest super. To jest super, bo na przykład kiedyś w ogóle nie było możliwości, teraz są te możliwości, ale ja mam wrażenie, że nie są do końca wykorzystywane.
Mhm. Mhm. Znaczy wiesz co, Karolina, ja cały czas wrócę do tego, że mam taki zadzior gdzieś w sobie, że możliwości są wykorzystywane, ale może ta promocja nie jest na tyle, na ile powinna być, nie? E, No taki, takie mam poczucie.
Dlatego dobrze, że jesteś. <laughs>
Dlatego dobrze, że jestem. Nie ukrywam, że być od wielu rzeczy, czyli od nagrania muzyki, od zgrania wokalistek, od, od skręcenia teledysku. Czemu ja na przykład się nauczyłem e, montować filmy i obsługę obsługi kamery? Bo mi brakowało, że wiecznie musiałem się kogoś prosić, żeby mi nagrał teledysk, tak?
No tak. No tak.
A teraz e, mam tak, że po prostu, no dobra, no nagram piosenkę, nagram wokalistkę, nakręcę teledysk, jeszcze to wypromuję. Także to też jest dużo roboty, aczkolwiek no to jest taka wewnętrzna jakaś moja motywacja, tak? No pasja, no zawsze to miałem, żeby...
Ale nie masz wrażenia, że to się wywodzi z tego, że jak właśnie ty byłeś młody, młodszy, przepraszam, bo dalej jesteś oczywiście, jeszcze, jest, jest, jeszcze jesteś młody, <laughs> żeby nie było, żeby, jak byłeś młodszy, sprecyzujmy, to nie miałeś takiej możliwości, w sensie ta promocja była wtedy naprawdę na bardzo niskim poziomie, no i nie było też takiego internetu rozwiniętego jak na ten moment, prawda?
Mhm. Tak, silnie. No tak, <laughs> no tak. Mhm. No tak, to na pewno. E, Ale wiesz co, jeśli chodzi o te czasy nawet hip-hopowe e, i muzyki klasycznej, bo ja to mówię, że to jest jakby równolegle, że ja robiłem e, bardzo fajne sukcesy w muzyce klasycznej na akordeonie, ale również robiłem mocne sukcesy w muzyce hip-hopowej. E, Wtedy nie miałem takiego poczucia, jakoś nie zależało mi na tej promocji, ale bardziej mi zależało, żeby nie mieć e, taką jakąś misję, żeby dzielić się swoim talentem. Bardziej w ten deseń bym też zmierzył.
Ale wiesz, gdyby ta promocja wtedy była, gdyby istniała bardziej, ta promowanie, promocja, no przecież zacznijmy od gdyby ta promocja wtedy była, może nie byłbyś w tym miejscu, w którym jesteś.
Mhm. No. No.
A no tak. No tak, jakby była większa, choć i tak uważam, że mój nauczyciel, pan Kubacki, robił wszystko, żebym był w gazetach, tak, żeby gdzieś tam pojawiał się w telewizjach lokalnych.
Wiesz, o co chodzi.
Eee, ale faktycznie, no jeśli by była taka większa, większa, no to też może bym gdzieś wypłynął na szersze wody, nie? Mimo wszystko mam poczucie, że zostałem w Choszcznie i robię fajną rzecz, tak, że
Fajną mam drogę, co?
do zrobienia. <laughs> Mam nadzieję.
Kurczę, ale jest teraz okres przed wyborami, więc obawiam się, że po wyborach może to nie nastąpić za szybko. Wiesz, zawsze takie rzeczy robią przed wyborami.
Zobaczymy.
<laughs>
Zobaczymy. Ja chciałbym też tak tutaj powiedzieć, że to, że wybory są i to, że ja też jestem gdzieś jakimś elementem tej części, to nie chciałbym, żeby jednak Choszczno i w Ibizie, chciałbym, żeby było, żeby Choszczno w Ibizie było ponad tym ogólnie.
Mm.
I ja też mam taki troszkę charakter, że, że czasem trzeba troszkę wyluzować i być ponad tym w wielu aspektach i, i nie dać się zwariować.
Tak.
Polityka nie powinna mieszać ludziom aż tak mocno, żeby, żeby stawiać granice, żeby ktoś się fochał na kogoś. No być ponad tym. Mam nadzieję, że ta mentalność też się zmieni.
Zakończając tak powoli, <laughs> powiedzmy, że nie chcemy, żeby było to wiązane w ogóle, jakkolwiek politycznie jest to po prostu twoja inicjatywa, coś, co chciałeś robić i
Tak. No tak, to prawda. Wybory się skończą, a Choszczno w Ibizie będzie dalej jeździło. Uwierzcie mi.
dokładnie.
Nie ukrywam, że jakiegoś polityka pewnie zaprosimy, tak? A czemu nie porozmawiać o polityce z kimś, kto się na tym zna bardzo mocno?
Też jestem tego zdania.
O, jest Golf dwójka, super. Słuchaj, trzeba kiedyś z nim też pojechać, pojeździć, tak?
<laughs> Nie ma problemu.
Karolina, czyli słuchajcie, drodzy Państwo, ze mną się widzicie i z Karoliną również się widzicie, jak tylko czas pozwoli, bo chęci są. E, I mam nadzieję, że, że będzie wszystko fajnie się kręciło.
Jak to się mówi, pierwsze koty za płoty.
Tak, tak.
Mam, mam nadzieję, że coś z tego sklecisz. <laughs>
Nie, że tak, ile mam tu? osiemnaście minut, tam trzydzieści pięć, czyli pięćdziesiąt pięć. No, do pół godziny czterdzieści minut przewiduję, nie?
Więc nawet, wiesz, nawet to nie musi to być nic długiego, po prostu jakaś urywka czy coś, wiesz, o co chodzi, takie, takie tylko, no cześć, wiesz.
No, no. No, no dzisiaj będzie pracowity dzień, ponieważ jeszcze mam kolejnego gościa.
Także ja się jeszcze raz przypomnę, Chrzan Karolina.
No. Tak.
Mam nadzieję, że miło.
Ja, ja mam ciągle problem, że Cimirska, że jednak e, Darek Cimirski taki.
Dużo, wiesz co, dużo, dużo osób ma gdzieś tam to nazwisko cały czas z tyłu głowy, myśląc o mnie pierwsze co to przychodzi jednak nazwisko panieńskie do głowy.
Mhm, mhm.
No wiesz, też y, sporo osób kojarzyło moich rodziców z racji tego, jak działali.
No, to tak. No to prawda, to prawda.
I jednak jako przedstawiam się jako Karolina Chrzan, no to wiadomo, że nie jestem kojarzona z rodzicami, ale jak ktoś mnie widzi i gdzieś tam mnie widywał, czy to w zakładzie, czy to właśnie tam na tych jakichś występach, <laughs> to, no to wiedzą, z kim mam, z kim, gdzie te moje geny leżą.
Mhm, mhm. Mhm, mhm. Mhm.
O.
A ja przy okazji też promocji, w, w linku właśnie pod filmem wrzucę Link do klipu Szara Piechota, tak? Którym zrobi, który zrobiliśmy pod egidą
To była bardzo ciekawa współpraca.
No było super, no super wyszło w ogóle, nie?
<laughs>
No, tak mi się wydaje.
Bardzo, tak.
I też ten kawałek mógłby troszkę wypłynąć szerzej, tam pięćset chyba albo sześćset oglądalności, jakoś tak kiepsko to.
Powiem ci, u mnie w rodzinie jest chodliwy.
Ale to czasy. No, tak. Ja sobie też włączam od, od czasu do czasu. Karolina, do zobaczenia. No miejmy nadzieję, że kolejny odcinek już wyjdzie z Karoliną. Jestem ciekawy, może Karolina podsunie jakiegoś gościa. No będziemy się wspierać, tak? I, i, uzu- i uzupełniać, nie?
Myślę, że to jest kwestia dogadania.
Bo to jest, to jest...
Oczywiście. Zapraszamy też do kontaktu oczywiście, no bo wiadomo.
Tak, tak. Kwestię promocji Choszczno w Ibizie też przemyślimy, jak to ugryźć bardziej.
Możemy zrobić później przesiadka do golfa albo wiesz.
No, no z golfem by było ciekawie, no taki klasyk.
<laughs>
Dobra, nie przedłużając, Karolina, do zobaczenia.
Do zobaczenia.